No ale on się buja fest.
No na tym to polega. Mosty polegają na tym, że trzeba nimi bujać. Otworeno most.
On z potwora albo
No nie, no z nazwą nie poszaleli faktycznie. trzydzieści dwa metry, no to który jest dłuższy? To tamten jest dłuższy?
Ile tam miał?
Ja się nie pamiętam. A zaś pod górę, Seba. Mówię, że zaś jest pod górę. Ona, on jest trochę na styl tej drabinki gdzieś tam w Szwajcarii, nie? Czy coś. Jest taka drabinka do nieba, czy jakoś tak. Don't you know, Pampera. No, buja, buja, fest. Czekaj, ja muszę wszystko nagrać dla potomnych. Daj mu przejść.
Rozbujaj to maleństwo.